Ale jestem rudy w słońcu, ja pierdzielę. O, teraz lepiej, takie światło bardziej mi pasuje. Witajcie na kanale Twój Elektryk Trójmiasto. O czym będzie dzisiaj? Dzisiaj będzie o zmianie warunków przyłączeniowych, o zmianie mocy przyłączeniowej, o przejściu z zasilania jednofazowego na trójfazowe. Na takim przykładzie, jeżeli ktoś oglądał chyba ostatni film pod tytułem Dzień Elektryka, z tej serii Dzień Elektryka, tam była sytuacja taka, którą tu może teraz przytoczę, gdzie pojechałem podłączyć płytę indukcyjną, miałem zlecenie na podłączenie płyty indukcyjnej. Wszedłem do budynku i podłączyłem płyt sześć, czy ileś tam. Z tego względu, że w budynku odłączyli gaz. Była gazownia, stwierdziła siedemnaście czy tam siedemnaście czy siedemdziesiąt, to już i tak nie, nie jest istotne, wycieków z instalacji gazowej. Oczywiście instalacja jest tak stara, że trzeba by było ją w całości wymienić, na co nie ma funduszy. Więc administracja zarządziła, że nie, nie będzie gazu, proszę podłączyć sobie kuchenki. Kuchenki albo na gniazdko do czterech kilowatów, albo kuchenki na siłę, pod warunkiem zmiany warunków przyłączeniowych. I teraz dzisiaj zaczynamy pracę na tym budynku. Dodam tylko na początku, że piony są nowe. Piony administracja wymieniała. <laughs> Wymieniła na zasadzie... Znowu jestem rudy. Wymieniła te piony na zasadzie takiej jak w falowcu, który też w odcinku o falowcach wam pokazywałem. W jednym falowcu zrobili to fajnie, w drugim nie fajnie, bo nie przewidzieli miejsca, że jak ktoś będzie chciał mieć trzy fazy. I właśnie teraz dokładnie taki przykład będzie. Instalacja jest wymieniona, ale szafki zostały dalej stare P R L-owskie, nie ma miejsca na te liczniki i będę kombinował, bo teraz masowo wszyscy zmieniają instalację na trzy fazy. Tak więc jak dojadę na miejsce, pokażę Wam, o co chodzi. W mieszkaniu będziemy układali przewód pięciożyłowy od rozdzielnicy. Będziemy musieli wywalić rozdzielnice tam, które są, i wstawić dwunastki, po prostu nie ma miejsca. Będziemy dokładali różnicówkę i bezpiecznik trójpolowy. Pokażę Wam warunki przyłączeniowe, pokażę Wam stan zastany i jaki mam na to pomysł, bo pomysł jest. Oczywiście tak jak w przypadku ładowarek obowiązuje zasada to pierwszy, ten lepszy. Dla jednego będzie miejsce w tej szafce, dla dwóch na pewno tego miejsca już nie będzie i będą musieli wnioskować do administracji o zgodę na powieszenie swojej szafki obok, bo przyoszczędzili, no jakby ci mieszkańcy sami sobie winni, bo po prostu przyoszczędzili, wybrali najtańszą ofertę. Przecież wymienimy same kable szafek, a szafek nie trzeba. A teraz płaczą biadolą, bo jednak mogli te szafki wymienić, no ale jest już za późno. A w tym czasie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Kto wie, może w tym roku. Kończy się wrzesień, jest teraz połowa września, jak to nagrywam. Może do końca roku uda mi się uzyskać stówę na YouTubie. Byłoby fajnie. Byłoby fajnie, gdyby połowa z was oglądających kliknęła tę subskrypcję, bo połowa z was ogląda, a nie subskrybuje. Dziękuję również moim stałym patronom, którzy na Patronite wspierają moje mm, konto i są ze mną dość długo. Jeżeli ktoś chce dołączyć do tego grona, no to link tu czy tu, gdzieś tutaj znajdziecie, można kliknąć tam na Patronite czy na Buy Coffee.
I teraz tak, do każdego mieszkania mam przygotowaną, no dzisiaj robimy, robimy dwa. Jedna kasta, druga kasta. I teraz co jest w tych kastach? Mamy rozdzielnicę dwunastkę, bo tam są w domach raczej takie piątki. I te piątki musimy wymienić na dwunastki po to, żeby zmieścić różnicówkę, czyli cztery pola i zabezpieczenie płyty indukcyjnej. To już mamy siedem pól. No i tamte pięć bezpieczników, no to daje nam, dwunastka daje nam możliwość tego, że będziemy mieli na to miejsce, więc musimy to powymieniać. Oprócz tego w mieszkaniu dokładamy przewód, przewód od rozdzielnicy do kuchenki, pięć razy dwa i pół. Tutaj wziąłem cały krążek, to na połowę roboty mi tutaj w tym bloku to starczy, bo od każdej rozdzielnicy w każdym mieszkaniu jest około dziesięć metrów, tak to wstępnie mierzyłem, więc na osiem dziesięć mieszkań mniej więcej ten krążek powinien mi starczyć. Co na klatce? Bo, aha, bo mówiłem, że piony są wymienione, ale W L Z, y, poziomy między szachtem a mieszkaniem też są wymienione. Jest przygotowany przewód pięciofazowy, to zostało zrobione, więc tego przewodu W L Z do mieszkania nie wymieniamy. Jedynie w szachcie wymieniamy tablicę z jednofazowej na trójfazową i musimy znaleźć na nią miejsce. Zaraz Wam pokażę, dlaczego musimy znaleźć na nią miejsce. Wieszamy taką skrzynkę i w tej skrzynce, zgodnie z warunkami, jeden gościu ma szesnastkę, inny gościu ma dwudziestkę. Ogranicznik mocy i zasilanie z pionu na ogranicznik mocy, z ogranicznika mocy na tablicę licznikową i sru do mieszkania. A w mieszkaniu przy samej kuchence już bez kucia, to też Wam pokażę. Takim korytkiem przeprowadzimy tamten właśnie przewód. Dzień dobry. To zwalamy i robimy, to po prostu przekładamy. Wymieniamy skrzynkę na większą, wchodzimy w tą rurę od gazu. Ona jest odcięta od gazu, rura odcięta od gazu nie jest już rurą gazową, więc sobie możemy ją wykorzystać. Nie? Chodzi o to, żeby tego nie kuć. I wchodzimy tu tędy i teraz zobacz, tu jest kolanko. Z tego kolanka zjeżdżamy w dół, cyk, tu między meblami jest szczelina.
Jeszcze.
Hyc, tam wszystko widać.
Listwy, nie?
Listwą, czyli u góry listwa, tu listwa, kuchenkę odłączasz, to jest ta kuchenka, co ją podłączyłem na chwilę. Ten kabel wypinasz. Nie, my to już przepinamy na gotowo, to już nie zostanie, to już będziemy, robimy takie małe oszustwo przy liczniku, mostkujemy przy liczniku i pan będzie miał tutaj na wszystkich już jakby trzech fazach jedną tą samą fazę. A gościu, który przyjdzie i będzie wymieniał licznik na trójfazowy, on tam mostek zlikwiduje i jak podepnie prawidłowo licznik, pan już nawet nie będzie wiedział, pan dalej będzie używał, będzie pan miał tutaj jedną fazę na trzech żyłach.
I teraz jaka jest robota przy liczniku? Jak widzicie, piony mamy wymienione. Z tych zacisków będziemy sobie pobierali trzy fazy. Przejdziemy linką tu przez tą gruć na tą stronę i tu, tak jak ta skrzynka, przywiesimy naszą skrzynkę. Tu są uchwyty, do tych uchwytów przymocujemy naszą skrzynkę. Piony, zobaczcie, też są wymienione. O, tak widać lepiej zdecydowanie, przepraszam. Pięciożyłowe przewody już są do mieszkań doprowadzone, także stawiamy skrzyneczkę, bo musimy, tak jak tu są trzy, to musimy takie potrójne zabezpieczenie dla trzech faz wstawić, więc potrzebujemy na to więcej miejsca. I z tego naszego zabezpieczenia hyc, licznik, w naszym przypadku ten licznik ściągamy, wieszamy dużą tablicę. Tablica trójfazowa jest szersza, potrzebujemy na nią więcej miejsca i w tym miejscu to zrealizujemy. No i zobaczycie to wszystko na koniec. Przewód mamy wciągnięty do kuchni. Teraz idę po taką klemę do uziomów. Trzeba to podpiąć taką klemą, żeby wyrównać potencjały na tej rurze, gdyby się tam coś stało, gdyby się coś kiedyś wydarzyło, przerwało się lub nie wiem, coś, zadarł się przewód w środku, żeby to było w cudzysłowie uziemione. E, dlatego założymy taką klemę, już wam pokazuję, o co chodzi, i podłączymy to do szyny wyrównawczej, do szyny P E w rozdzielnicy. Chodzi mi o coś takiego. A, wyjmę mojego palucha z rękawiczki dziurawego. O, takie coś, taka klema. I teraz w tą szczelinę wsadzimy tą całą rurę gazową, włożymy przewód i w ten sposób za pomocą takiej klemy ściśniemy to wszystko śrubą. Zrobimy połączenie wyrównawcze rozdzielnica, a ta stara rura od gazu, która pełni nam teraz rolę rury elektroinstalacyjnej. I teraz tak, za mną jest ta rozdzielnica, w której będziemy grzebali. Tu mam już warunki przyłączeniowe. I teraz co to są warunki przyłączeniowe? Jak złożycie dokument do Energii o zwiększenie mocy przyłączeniowej, czy po prostu wystąpicie o zmianę z jednej na trzy fazy, to dla elektryka, dla mnie, dla montera najważniejsze są właśnie warunki przyłączenia. W ten sposób warunki Warunki przyłączenia. I ten dokument określa jasno, co tutaj ma być wykonane. A najważniejszym punktem dla mnie jest rodzaj i prąd znamionowy oraz miejsce usytuowania zabezpieczenia przedlicznikowego. Czyli tego, co będziemy zmieniali, to co Wam mówiłem, to zmieniamy na skrzynkę naszą tutaj i tu będziemy wstawiali zgodnie z tymi, z tymi warunkami, z tym dokumentem, będziemy wstawiali wyłącznik, ogranicznik mocy o prądzie znamionowym dwadzieścia amperów. I tak to będzie wyglądało, czyli zgodnie z warunkami zakładamy tutaj dwadzieścia. Czyli teraz muszę podać zasilanie i zasilanie tu ściągamy licznik, zakładamy dużą tablicę. Mam to już podpięte pod trzy fazy. Nie pokazywałem tego, bo przecież do tego trzeba mieć P P N-y, żeby się tam podpiąć, więc żeby nikogo nie kusiło takie komentarze, to po prostu tego nie nagrałem, ale zobaczcie. Stąd sobie bierzemy nasze, o tak złapię, neutrala i mamy, nie wiem jak to pokazać, żeby było widać, o może tak, L jeden, L dwa i L trzy. Napięcie międzyfazowe też się zgadza. Do uziemienia pomiar też się zgadza. Zostało teraz ściągnąć licznik, wymienić tablicę na trójfazową, od tego zabezpieczenia podać zasilanie tutaj i podłączyć ten przewód W L Z odchodzący do mieszkania. N-ki nie ruszam, bo N-ka stąd oryginalnie wychodzi, one są tutaj z tyłu spięte. Zobaczcie, te N-ki wychodzą cztery. Są cztery liczniki, czyli cztery N-ki, każdy licznik ma swoją N-kę i to wszystko tędy wychodzi, zobaczcie, bezpośrednio, też z pominięciem tej skrzynki pierwotnie, bezpośrednio do każdego licznika, więc N-ką nic robić nie będę. Uziemienia też są wpięte, przewody ochronne są też wpięte, więc pozostało mi teraz modernizacja tego i podanie trzech linek tutaj. Jeszcze taka jedna rzecz, którą można tutaj zrobić, to odłączyć ten stary przewód. Zobaczcie, jak za to ciągnę, no to ruszam tymi przewodami z tyłu i to jest to. Jest to. Ten przewód był wpięty tutaj do naszego przedlicznikowego. Ja go wypiąłem i podam sobie go tutaj na swój nowy przedlicznikowy. W ten sposób dołożę tylko dwie linki. Tu nie chodzi o oszczędność, tylko po prostu Ta linka grosza kosztuje, tylko po prostu już jedno połączenie mam wykonane i po prostu przepinam z zacisku do zacisku. Od cała filozofia. To jest ta N K tu, a to jest N K W L Z. Także ściągam teraz licznik i za chwilę pokazuję, jak to wygląda w całości. Zobaczcie, po ściągnięciu tablicy, licznik leży już tu na dole. Po ściągnięciu tablicy to jest ten nasz przewód, ja sobie go teraz tu jeszcze odepnę z tej opaski, on mi tam bez problemu starczy. E, to jest on. To jest nasza N K tu z tego złącza głównego. A ten przewód odchodził jako zasilanie do mieszkania, a oprócz niego tutaj za tablicą mieliśmy pozostałe dwie fazy do mieszkania schowane. Jak to bujam, to buja się nam ten przewód, czyli to jest od niego i to wszystko teraz przenosimy na taką tablicę. Zobaczcie, to jest tablica jednofazowa, a to jest tablica trójfazowa i taka jest różnica. Na tablicę trójfazową można zawiesić licznik trójfazowy i jednofazowy, ale na tą tablicę nie da się zawiesić licznika trójfazowego. I teraz to musimy podmienić. I teraz tak, sytuacja wygląda w ten sposób, że to tu na szerokość wchodzi na styk, lewo, prawo i do góry też jest lewo, prawo, tutaj nie koliduje z tym i to się mieści. A jaka jest brutalna prawda? Że po tym zabiegu ktokolwiek z tych trzech osób będzie chciał teraz, to będzie musiał swój licznik wynieść tu obok do osobnej szafki, bo na jego tablicy po montażu tej nie ma już miejsca. Tak właśnie kończy się złudna oszczędność, taka pozorna oszczędność. Wymieńmy piony, ale szafki zostawmy. No i teraz ci trzej będą mieli problem. No jak go rozwiązać? No będą narażeni na dodatkowe koszty, da się to rozwiązać, ale można było tego problemu uniknąć, przewidując na etapie wymiany kabli wykucie tej szafki i wstawienie takiej normalnej, przygotowanej dla wszystkich po trzy fazy i nie byłoby naprawdę żadnego problemu. A tak to sorry, ale kto pierwszy, ten lepszy. A w międzyczasie tu doszło korytko, na dole jest pucha. Do puchy mamy doprowadzony ten nasz... To jest do, dosunięcie.
No właśnie nie, bo chciałem powiedzieć, że to nie jest zasunięte, bo tutaj jest wsunięte wyżej, żeby tam nie było widać przewodu.
Aha, no dobra, no to jest za kuchenką.
No a to i tak nie jest
No dobra. Okej, no i z puszki wychodzi, o, już elastyczny, do kuchenki półtora metra. Yy, jaki to jest? O podwyższonej odporności na temperaturę. O, tak. Nie pamiętam, jaki to jest symbol. Ja pierdzielę, zapominam zawsze. Nie mam pamięci do symboli przewodów. Ale tak to generalnie wygląda. Było wcześniej tutaj na chwilę na to gniazdko. Ten przewód jest teraz wywalony i tutaj trójfazowo. A sprawdzę. Nie wiem ci.
No, wyrwał wszystko.
No wyrwał wszystko, założysz jeszcze raz.
Nawet w tulejkach jest.
No i założył tulejki.
No.
No dobra. Dobra, może być. Ten z tyłu P E taki króciutki.
Jak tu jeszcze jest zapas, że, że jak wyrwiesz, wyrwiesz wszystkie inne, to P E ci zostanie.
Tam jest zapas? No tak powinno być. No.
No.
Dobra, ufam, że tak jest. Dobra, tyle w, te, tyle w temacie.
Jest, jest.
Pomału tłumaczę. Z pionu było zabezpieczenie tutaj. Zerwałem tą czternastkę. Tak, tu było pana zabezpieczenie, wkręcona wkładka, tego teraz nie ma. Te przewody są przełożone tutaj. Ta skrzynka pana już nie interesuje, to jest pana prywatna skrzynka. Tak, to przekleiłem, ale we wtorek przyjdę, nakleję nową naklejkę, bo to się zniszczyło. I teraz tak, stąd są wyciągnięte trzy fazy z tu z pionu. Raz, dwa, trzy. Te przewody, one wchodzą, zasilają tą skrzynkę tędy od tyłu. I to jest ten nasz pion. I to jest pana licznik na większej płycie. Czyli prąd przychodzi stąd na zabezpieczenie przedlicznikowe. Z, z tego zabezpieczenia przechodzi na licznik.
Ile tu jest otek?
dwadzieścia, tak jak ma pan w warunkach. Nie? I przychodzi na licznik i z licznika to jest pana przewód. Tym przewodem zasuwa do mieszkania. Tablica to jest ta większa, już trójfazowa. To elektrownia plombuje w momencie teraz tak, daję oświadczenie, oświadczenie panowie zanosicie do energii i oni te, na podstawie tego oświadczenia wysyłają gościa, który ten licznik zdemontuje. On ma tu połączenia zrobione, tam jest powagowane. Chodzi o to, że on zabierze licznik i połączy ten większy licznik. Yy, na czym polega cała sztuka? Jakby zadał pytanie, czy jest mostek w mieszkaniu? W domu nie ma. Nie ma żadnego mostka. Może śmiało wpinać zasilanie. On ma jedyny mostek zrobiony tutaj, bo ja teraz pod jedno wyjście wpiąłem trzy kable. I jest takie małe oszustwo, czyli jedna faza idzie na trzy fazy, jakby.
Idzie na...
Na trzy fazy, ale to jest dalej ta sama faza. Tak? On jak podmieni, to on te trzy z jednego zacisku, każdy w osobny zacisk włoży i wtedy będą osobno trzy fazy. No dobra, czyli takie małe podsumowanie, co mamy, co wiemy do tej pory. Instalacja jest wykonana. Rozdzielnica była zmieniona na dwunastkę. Dołożyliśmy naszą różnicówkę, dołożyliśmy zabezpieczenie trójpolowe i pod to podpięliśmy się przewodem pięć razy dwa i pół do kuchenki. Za kuchenką zrobiliśmy puszkę i od tej puszki już przewodem elastycznym, żeby ta kuchenka mogła pracować, mogła jeździć, to tam zastosowaliśmy przewód elastyczny. A, ta rura jeszcze a propos tego połączenia wyrównawczego. Nie użyliśmy tego klipsa. Ten klips jednak się nie przydał z tego względu, że on wchodził na ściankę, ale średnica otworu rury była tak na tyle mała, że jeżeli chodzi o sam klips plus przewód, który wewnątrz rury miałby się znaleźć, to ten klips był za duży, zajmował za dużo miejsca i razem z przewodem już się nie mieścił. Gdyby tego przewodu w rurze nie było, to by się zmieścił spokojnie. Wywiercony został otwór, wkręcona w to została śruba, oczko zrobione naokoło tej śruby i podłączone do szyby, do, szy-, do szyny w rozdzielnicy, do szyny P E. A od strony klatki schodowej, no to tak jak pokazałem, tak jak omawiałem klientowi, nagrałem to dla Was.
To tam było chyba wszystko jasne i ot cała robota. Żeby formalności stało się zadość, klient potrzebuje teraz od elektryka oświadczenie o gotowości. Na podstawie tego oświadczenia o gotowości, to jest taki zielony dokument, który Wam tu teraz pokazuję. Ten dokument klient musi dostać od elektryka, gdzie elektryk oświadcza, że ta instalacja jest gotowa, jest przygotowana zgodnie z warunkami i można bezpiecznie ją podłączać pod trzy fazy. Zanosi klient taki dokument do Energi i Energa na podstawie tego dokumentu, ma tam jeszcze też jakiś termin, siedem czy czternaście dni, przychodzi, demontuje ten licznik jednofazowy i wiesza w to miejsce licznik trójfazowy, duży licznik na dużą tablicę. No i od tego momentu masz już instalację trójfazową. No i koszty, bo dawno nie mówiłem o cenach na moim kanale. Kiedyś było tak, że w każdym odcinku za każdą usługę podawałem cenę. E, dawno tego nie robiłem, bo robiłem różne takie e, złożone zlecenia, długoterminowe, gdzie nie było sposobu tego policzyć, bo gdzieś tam z klientem rozliczaliśmy się na bieżąco, więc było to bardzo, bardzo ciężkie do policzenia. Tu jest prosta, prosta sprawa. Zacznijmy od tego, co jest w mieszkaniu. Rozdzielnica. Rozdzielnica sześćdziesiąt złotych, różnicówka dwieście, dwieście pięćdziesiąt, w zależności też jaka tam była, chyba poszła czterdziestka. Już teraz nie pamiętam, muszę sobie przybliżyć na filmie. Bezpiecznik trójpolowy do kuchenki osiemdziesiąt złotych. Listwa grzebieniowa, trójfazowa, dwie dyszki. Przewód, za przewód nie mam pojęcia ile. Liczmy, nie wiem, po pięć złotych za metr, niech to wyjdzie nam pięćdziesiąt złotych. Puszka ta na dole hermetyczna, co jest, to nie była zwykła puszka, tylko to była taka hermetyczna I P sześćdziesiąt pięć. Ta puszka kosztuje też tam chyba z osiem złotych bodajże, ona tania nie jest. Są pierdółki, nie wiem jak policzyć pierdółki. Jakieś tam śrubeczki, lineczki, no L G Y, ciężko policzyć L G Y, jak to kosztuje tam pięć złotych za metr, a użyłem, załóżmy ja w rozdzielnicy na klatce użyłem z trzy metry, Bartek użył u siebie w rozdzielnicy z dwa metry. Do tego są tulejki, czyli te tulejki, jakieś kołki, śrubki, taśma. Jedno korytko, korytko chyba tam osiem złotych kosztuje z tego co pamiętam. Ogranicznik mocy, już przy liczniku, ogranicznik mocy. Ogranicznik mocy kosztuje też jakieś pięć dych, tablica licznikowa koło dyszki. Mała skrzyneczka, też koło dyszki. Czy coś pominąłem? Nie, chyba to wszystko. I teraz tradycyjne pytanie trzeba zadać. Ile taka usługa powinna kosztować, jeżeli widzicie, ile wychodzi materiał? Ile wziąć za tę usługę? Tu była w ogóle taka historia, że rano wszedłem i klient mi mówi, że o, panie Pawle, tutaj chodzi inny elektryk. No niech chodzi, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jakby też tam wyczaił, no bo to ja też to przypadkiem wyczaiłem, że tu jest taka akcja na budynku, nie oszukujmy się i też próbuję to w ten sposób zarobić, no bo tak to wygląda. Fakt, że ja nie chodziłem po domach, tylko po prostu wywiesiłem ogłoszenie. Wywiesiłem ogłoszenie w windzie, że wykonujemy takie prace i ludzie dzwonią i dla tych ludzi to wykonujemy. Ale chodzi inny elektryk, podobno puka od drzwi do drzwi i zbiera zapisy jak ksiądz na kolędzie, kto byłby zainteresowany.
I robi tą robotę za tysiąc dwieście złotych. Tak mi klient powiedział, że robi tą całą robotę za tysiąc dwieście złotych. I teraz pytanie do Was. My robiliśmy to we dwójkę z Bartkiem do godziny trzynastej. Jest teraz po trzynastej, jadę jakieś dziesięć minut. Więc dwie osoby, prowadzenie działalności gospodarczej, ja plus pracownik, albo inaczej, ja bym nie jechał, tylko wysłał dwóch pracowników. Czy zrobilibyście taką robotę z materiałem za tysiąc dwieście złotych? Bo, bo ja chyba nie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. A teraz pokażę wam jeszcze taką jedną rzecz, co w sytuacji, kiedy nie jesteś pierwszy. Wjedziemy sobie na inne piętro i nie jesteś pierwszy, nie ma już dla ciebie miejsca, bo tak jak powiedziałem, kto pierwszy, ten lepszy i ty jesteś ten drugi albo trzeci. Co zrobić w tej sytuacji? I tutaj na jednym piętrze jest taka sytuacja, gdzie był inny elektryk. Znaczy tu w tej chwili w tym budynku jest chyba więcej elektryków niż mieszkańców. No bo roboty jest dla każdego. Ale pokażę wam, jak rozwiązaliśmy tutaj problem braku miejsca. I oto, w szachcie sytuacja jest taka. Mamy pion analogicznie. Mieszkanie sześćdziesiąt sześć to jest nasza robota. Wyprowadziliśmy tu na tę tablicę trójfazową, no ale tu obok sąsiad siedemdziesiąt jeden też by się zmieścił, bo tu jest miejsce po szerokości na kolejną tablicę trójfazową. Po wysokości, no to widzicie, ten licznik musiałem podnieść, żeby zmieścić swoją tablicę. Ten też można by było podnieść i ten drugi jeszcze się tu zmieści, ale kolejny, czyli ten i ten, już dla niego miejsca nie ma. Ale zobaczcie, w sytuacji, gdyby ja posadziłem się tu, on zamiast tej skrzynki posadziłby się jeszcze tu, dla nich nie ma miejsca, to ci dwaj musieliby się wynieść tu i powiesić swojego karwasza, czyli taką skrzynkę i w tej skrzynce, o, tam u góry zrobić zabezpieczenie. O, i on ma tutaj wyłącznik taryfowy, z taryfówki na licznik trójfazowy. No ja bym tutaj jeszcze I S A wstawił, ale nie jest to jakimś tam błędem. Także to wszystko jest wyprowadzone tu, czyli on w tej skrzynce ma to i to jest w tamtej skrzynce. Wiem, słuchajcie, czarna magia, zwłaszcza dla kogoś, kto może nigdy tego nie robił i nie wie, nie wie jak to w ogóle, z czym to się je. Dlatego myślę, że w kolejnym odcinku albo w jeszcze następnym, ale na pewno w jakimś, który się pojawi, spróbuję wyjaśnić to pod kątem takim, że omówimy sobie warunki przyłączeniowe, omówimy sobie to z dwóch punktów widzenia. Z punktu widzenia klienta i z punktu widzenia wykonawcy, czyli jeżeli jesteś młodym elektrykiem i chciałbyś takie rzeczy robić, ale się boisz, bo Straszy cię ta cała dokumentacja, a ta dokumentacja jest wbrew pozorom prosta, tylko groźnie to wszystko brzmi, ale kiedyś musi być ten pierwszy raz, więc spróbuję to ugryźć od strony biurka tutaj dla elektryka i od strony klienta, który taką usługę, takiej usługi potrzebuje i chce zwiększyć, bądź musi zwiększyć moc przyłączeniową, który, jakie kroki po kolei podjąć, od czego zacząć, bo to też nie jest takie oczywiste, bo najpierw trzeba iść do administracji. A dlaczego najpierw do administracji? To o tym powiem właśnie w tym kolejnym odcinku, dlatego zaobserwujcie mój kanał, by nie przegapić tego kolejnego odcinka. Cześć!